A towarzyszyć mu będzie Błażej Rowecki. Błażej już podąża. Błażej, uwaga, uwaga, bo tam piwo. O, o, dobrze, Błażej, zapraszamy cię do pianina. Proszę, proszę. Dobrze. Zaskoczyłem cię tą, a, te, tą ewentualnością, dobrze. Ale tu masz zaś mikrofon, jakby tu się wszystko na razie zgadza.
Yy, czy mój akompaniator już jest na miejscu? Jest.
Tak.
Bardzo dobrze. Czy zespół jest? Jest. Proszę Państwa, zaśpiewam teraz piosenkę yy, pod tytułem Baranek.
Wydaje się, że
Yy, znana chyba jest ta piosenka. Ogólnie.
ogólnie tak.
Ogólnie znana. Zasadniczo. Jest piosenka zasadniczo znana.
Słuchaj, Michał, w razie czego, bo jeszcze nie czytaliśmy dzisiaj Jana Sztaudingera, także jak, jakby co, nie?
Zależy, o którym mówili baranek oczywiście. Aha.
Tylko ci tak mówię.
Dobra, dobra.
Jana Sztaudingera czytamy, jak się ktoś z nas pomyli. Dzisiaj na razie pomyli, o. Dzisiaj na razie w ogóle idzie bezbłędnie, także spokojnie. Myślę, że, że Jan tutaj sobie...
Ja sobie zrobiłem ściągę, bo zawsze zapominam, jak się zaczyna każda zwrotka, więc mam roz... dwa, dwa pierwsze słowa każdej strofy. Więc myślę, że sobie dam radę. Błażeju? Błażeju, poproszę o wstęp. Taki c-moll, G-dur, c-moll. O. Raz, dwa, trzy. Ech, ci ludzie to brudne świnie, co napletli o mojej dziewczynie jakieś bzdury o jej nałogach, no to po prostu litość, trwoga. Tak to bywa, gdy ktoś zazdrości, kiedy pragnie własnej miłości, plotki płodzi, mnie nie zaszkodzi żadne obce zło, na mój sposób widzieć ją. Na głowie kwietny ma wianek, w ręku zielony batylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek. Krzywdę robią mojej panience, opluć chcą ją podli zboczeńcy, topić chcą ją w morzu zawiści, paranoicy, podli sadyści, utaplali w brudnej rozpuście, a na gębach fałszywy uśmiech, byle zagnać do swego bagna lwa ramam. Ja ją przecież lepiej znam. I na głowie kwietny ma wianek, w ręku zielony batylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek.
Przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek. Znów widzieli ją z jakimś chłopem, znów pojechała do Saint-Tropez, znów męczyła się morze drogi, znów na jachtach myła podłogi. Tylko czemu ręce ma białe? Chciałem zapytać, zapomniałem. Ciało płonąc, skinęła dłonią, wpadła z bronią skroni. Znów zapadłem w nią jak w toń. Okej, okay. Proszę Państwa, nie odpuszczę sobie, żeby sobie na melodyce nie zagrać melodyjki tutaj. Także będzie jeszcze raz. I jeszcze raz. Ech, dziewczyna pięknie się stara, nosi pieniądz ma Jaguara, trudno pracę z miłością zgodzić, rzadziej może do mnie przychodzić, tylko pyta, kryjąc rumieniec, czemu patrzę jak potępieniec, czemu zgrzytam, kiedy się pyta, czy ma ładny biust, czemu toczę pianę z ust. I teraz wszyscy raz myślę, nawet a cappella. Na głowie kwietny ma wianek, w ręku zielony batylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek.
Błażej Rowecki przy pianinie, Michał Ruksa.